Siema, szkoda, że tu nie ma drugiego telefonu, który nagrywałby to, co tutaj się dzieje przed tym telefonem. Próbuję dla Was coś nagrać. Już od dwudziestu pięciu minut siedzę i próbuję i z dwadzieścia stories nagrałam i to <laughs> masakra. W ogóle mi nie idzie. Chcę coś powiedzieć, ale w ogóle mi nie idzie. Jakbym, kurde, nie wiem, jak była jakąś dzikuską z buszu. Mam tyle myśli w głowie, chcę to wszystko przekazać. Nic nie ma ładu i składu, więc mam nadzieję, że to ostatni raz teraz i się uda. Bo są dwa uda. Ja pierdzie. Więc tak. Chciałam coś dla was nagrać. Dobra. Cześć. Um, muszę się zmobilizować, bo za godzinę jedziemy na terapię, a ja... <laughs> Dobra, słuchajcie. Chciałam nagrać... Dużo chciałam nagrać, ale zacznijmy sobie od tego, od te stories, które dodałam kilka godzin temu, że przytyłam tam kilkadziesiąt kilo. Zaraz Wam powiem ile, bo skrzynka oczywiście zalana, ile ważyłam przed ciążą, ile mam wzrostu i tak dalej, i tak dalej. Na to wszystko Wam tutaj odpowiem. I też trochę dam od siebie, jeżeli chodzi o moje patrzenie na, na to, jak przytyłam, gdzie mi się ulało, gdzie mi się nie ulało, jak to postrzegam, jakie mam zdanie na ten temat i tak dalej. I ogólnie ten powrót cały do formy. Więc o tym sobie dzisiaj pogadamy. Ja wiem, że mnie tutaj bardzo dawno nie było. Wiem, wiem. Ja przespałam. Pół ciąży przespałam. Naprawdę nie wiem, nie wiem, co się stało. Czy ja się wybudziłam ze snu zimowego właśnie przed chwilą? Nie wiem, jak to się... Nie wiem. Najczęściej pojawiające się pytanie w D M-ach pod tym stories, które wstawiłam kilka godzin temu, to jest, ile ważyłam przed ciążą. Więc, moi drogi, przed ciążą ważyłam sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć. Częściej to było sześćdziesiąt dziewięć, więc trzymajmy się tej wagi. Ważę dziewięćdziesiąt <laughs> teraz, więc dwadzieścia jeden, tak? Ale jeszcze ostatnie tygodnie kilogramy przyjdą, więc y, powiem Wam już po porodzie, ile było, ile zeszło, ile przyszło, ile odeszło i tak dalej, i tak dalej. Mówiłam, ile mam wzrostu? Nie pamiętam, bo już <laughs> nagrywam to chyba z dwudziesty raz. sto siedemdziesiąt jeden centymetrów, bo o to też pytacie. I tak, i może z sześć siedem wiadomości na dziesięć to jest jakieś pocieszanie mnie. Marita, nie przejmuj się, deynn, będzie dobrze, kilogramy zlecą z dzidziusiem, mi odeszło od razu po porodzie tyle. Ale ja wam nie dałam odczuć, odczuć, odczuć nawet Nie dałam wam do zrozumienia, że ja się tym przejmuję. Ja się tym nie przejmuję. Wydaje mi się, że ja się tym nie dzieliłam publicznie. Możecie mnie poprawić, ale dam sobie uciąć chyba rękę, że o tym nie mówiłam, że to tylko było w mojej głowie i wśród koleżanek gdzieś tam jak gadałyśmy, że przed ciążą miałam takie coś, że kurczę, przytyję, kurczę, ta forma już nie będzie tą formą, tyle pracuję, dziesięć lat chodzę na siłownię i to wszystko zaprzepaszczę. Miałam takie coś w głowie, że no nie wiem, czy jestem psychicznie na to gotowa, bo ja miałam takie coś, że i to będzie chore, ale no po prostu jestem trochę <laughs> oderwana, że nawet jak miałam formę dobrą, a miałam <laughs> zajebistą formę wcześniej, której nie widziałam, tak jak widzę teraz, i gdzieś na treningu odstawał mi dół brzucha, troszkę, tylko w mojej głowie. Gdzieś jak nagrywałam siebie, to ja tego nie widziałam na telefonie, tylko gdzieś, wiecie, jak przechodziłam w lustrze, to ja to widziałam, to ja już miałam zepsuty trening. Więc miałam totalną schizę na punkcie ciała, na punkcie sylwetki, mimo że nie dążyłam do jakiejś wymarzonej, mimo że nie dążyłam do żadnych zawodów i tak dalej, to po prostu miałam bzika. I tak jak Wam powiedziałam, były takie momenty bardzo często, że dół brzucha, mój dół brzucha to jest moja zmora. Zresztą jak u dziewięćdziesięciu pięciu procent kobiet, tam się nam najwięcej odkłada. Była moja zmora i potrafiłam mieć właśnie zepsuty humor, zepsuty trening przez takie coś. I porównując tamtą formę, gdzie miałam jakąś niedoskonałość na milimetr, w porównaniu do tego, co mam teraz, jak staję przed lustrem po kąpieli, to nawet nie ma przepaści, to jest po prostu Ameryka i Azja. <laughs> To jest... To jest... Ja się nawet nie spodziewałam, że moje ciało może się tak zmienić. Naprawdę. I ja wiem, że ja dla Was tu wyglądam świetnie i, i patrząc właśnie na to porównanie siebie z kiedyś i siebie teraz, to moja głowa, mimo że ma takie coś, że to są zupełnie dwie inne sylwetki, dwie inne figury, dwie inne formy, dwie inne jakości ciała, to ja się tym nie przejmuję. I to jest piękne. I ja się tego nie spodziewałam. Ja myślałam, że ja będę do końca, wiecie o co chodzi, ale to poczucie, że daliście życie i nosicie to życie w brzuchu. Forma to plastelina, wy sobie ulepicie wszystko. Wszystko da się naprawić, wszystko, do wszystkiego da się wrócić w dłuższym y, czasie, w krótszym, ale się da. To mi daje taką jakąś, no nie wiem, ja jestem tym zajarana i to, że mi się zmieniło ciało i to, że mam celulit taki, że <laughs> No, nie wiem nawet, jak to opisać. Jest po prostu, ja porobiłam sobie zdjęcia. Porobił mi się ten celulit wszędzie. Całe nogi, ja mam całe nogi. Tak jak mówiłam, porobiłam sobie zdjęcia i ja pewnie prędzej czy później kiedyś tam Wam wrzucę, żebyście zobaczyły, jaką zrobiłam y, przemianę i, i jak mi to wyszło i że to jest normalne, że taka kolej rzeczy. Ale celulit, rozstępów jeszcze nie mam, ale liczę się z tym, że one mogą się pojawić, ale mam to gdzieś jak na razie. Zobaczymy, co, co będzie w mojej głowie, kiedy one się pojawią. No bo teraz mogę sobie mówić, a walić to, nie? Więc zobaczymy. Rozstępy na piersiach mam od chyba, nie wiem, tam dwudziestego roku życia. Na pośladkach też mam rozstępy, więc one, one nic mi nie dały w sensie negatywnego. Nie przejmuję się nimi, nie chcę ich usuwać na siłę i tak dalej. Nie mam pierdolca na tym punkcie. Więc może z brzuchem będzie tak samo, o ile się pojawią. Zobaczymy. Też moje ciało nie jest takiej jakości jak kiedyś, jest takie rozlazłe, jest takie no <laughs> inne. Wiecie, ja to teraz Wam tutaj mówię, dlatego że jestem osobą publiczną i moje zdanie, moje słowa są bardzo ważne, jeżeli chodzi o odbiór i do kogo one mogą trafić, ale ja też tak czuję. Ja też Wam mówię szczerze, jakie są moje odczucia, jak było kiedyś, że byłam zakutym łbem i że ojeju, jak przytyję, co to będzie i jak jestem w ciąży, jakie są moje odczucia. I wiecie co? Mamy dwie ręce, dwie nogi, jesteśmy zdrowe. To, że się pojawią nam się jakieś rozstępy, jeżeli ktoś się bardzo uprze, można to usunąć. Celulit w większości, może nie w całości, ale w większości da się zniwelować. Wszystko jest w Waszych rękach, wszystko możecie sobie same ulepić. Ciało tak samo. Są laski, które z, nie wiem, ze stu pięćdziesięciu kilogramów schodzą do pięćdziesięciu i wygrywają zawody w bikini fitness, więc <laughs> wszystko się da i się nie ma co przejmować. Tak? No tak. Ja Wam będę mówić tutaj na bieżąco swoje odczucia. Jak to się u mnie na bieżąco w głowie zmienia z biegiem czasu, z przebiegiem ciąży. Zobaczymy, co będzie, jak urodzę, czy nie siądzie mi to na głowę. Myślę, że nie, bo skoro mam teraz takie zdrowe podejście i takie jolo, co ma być, to będzie, to myślę, że po ciąży też tak będzie. No ciekawe, ciekawa, ciekawa, jestem bardzo, bardzo tego ciekawa. No. Ale ja ogólnie jestem taką osobą, że jolo. Jolo to ja powinnam sobie wytatuować gdzieś jolo, nie? Że jolo, co ma być, to będzie, wszystko da się naprawić. Też mam taki charakter, że się nie przejmuję.
Żyję tym, co jest tu i teraz. Jak pojawi się problem, ja go rozwiążę, ale nie zaprzątam sobie głowy tymi rzeczami na zapas, nie wymyślam. Wiecie, jak pojawią się rozstępy, no dziewczyny się boją najbardziej rozstępów na brzuchu. Jak pojawią się rozstępy, to się wtedy zacznę martwić. A może się nie zacznę martwić, bo może mi się będą podobać. Who knows? Więc tyle ode mnie chyba. Się rozgadałam, jakoś mi poszło, no super mi poszło. Te początki są trudne. Ale porobię sobie jeszcze zdjęć więcej, bo zrobiłam tylko zdjęcie tego celulitu, który mam na nogach. Może go tutaj wstawię, żeby Wam zajawić, o co mi chodzi. No bo ja, Wy też mnie pamiętacie z samej dobrej formy, więc pewnie mówić, o wy olbrzymia, jaki celulit. No to ja Wam tu, dobra, wstawię zajawkę, ale też porobię zdjęcia całej sylwetki już na tym moim ostatnim, na ostatniej prostej. I zobaczymy, bo nie zrobiłam w ogóle zdjęć przed ciążą, nie mam, ale pamiętacie, jak wyglądałam, nie? No kosa, żyleta, po prostu cud miód, malina. Mm, porobię sobie teraz w ciąży i porobię sobie po ciąży, w sensie jak już wyjdzie maluszek z brzucha i później każdy inny etap, kolejny, jak to będę zrzucać. Oczywiście ja nie chcę tutaj robić nic na siłę. Nie mam bzika, że muszę wrócić do formy, dziecko tutaj będzie, <laughs> wiecie, dwa tygodnie leżeć w, w łóżeczku, a ja będę cisnąć w bicepsy. Czegoś takiego, że muszę być w formie po porodzie, szybko, szybko, szybko. Nie. Ja po prostu nabyłam w tej ciąży takiego luzu, delektowania się każdym dniem i tego, że to jest mój czas i ja mogę sobie tutaj robić co chcę, mogę sobie jeść co chcę, mogę sobie leżeć ile chcę i nie mam takiego poczucia, że coś marnuje życie, marnuje czas, że z tą formą też jest tak. W ogóle nie mam parcia. Zobaczymy, jak to będzie, czy będzie mi się chciało w ogóle po trzech miesiącach po, od porodu wrócić, czy nie. Też Wam będę o tym mówić. No i cieszę się, że ta ciąża nauczyła mnie takiego zdrowego podejścia. Takiego normalnego, zdrowego podejścia bez nacisku, bez udowadniania komukolwiek, czegokolwiek. No, jest super. To tyle. Uciekam, bo za dwadzieścia minut jedziemy na terapię. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za uwagę.